Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. Witam was w kolejnym odcinku Szybkiej Piątki, czyli serii, w której odpowiadam na wasze pytania ze świata Fallouta. Co tam u was? Jak tam w nowym roku? Bo u mnie szampańsko. Dobra, myślę, że nie ma co dłużej wyjaśniać, po co tu jesteśmy. Nie ma czasu, zacznijmy nasze internetowe show. Andrzejku, intro.
Przeceny w Media Expert, najniższych cen poczujesz dreszcz.
Czy zamiast podania Virgilowi w Fallout cztery lekarstwa na F F V można je podać silnemu? Niestety nie ma takiej możliwości, a szkoda. Chociaż w sumie już niech lepiej jest tym supermutantem, bo gdyby został człowiekiem, prawdopodobnie okazałby się Danielem Magicalem. Ja bym poszedł krok dalej. Na miejscu Virgila wyprodukowałbym jeszcze kilkaset sztuk antidotum i strzelał strzykawkami we wszystkich zielonoskórych we wspólnocie. Wyeliminowałoby to problem, jakimi są supermutanci, oraz przywróciłoby to godność ludziom, którymi niegdyś byli. Chociaż nie wiadomo, ile w każdym z nich zostało z człowieka. Skoro nasza męska postać w Fallout cztery pamięta bitwę o Anchorage, to czy możemy go spotkać w Fallout trzy? Ale w jakim sensie spotkać? Na pustkowiach czy w symulacji? Bo to dwie różne rzeczy. Podejrzewam, że chodzi ci o to drugie. W symulacji odzyskania Anchorage występują jedynie dwie postacie historyczne, oczywiście tylko dla tego uniwersum, nie dla prawdziwego świata. Są nimi generałowie Constantine Chase oraz Yingwei. Jest to symulacja, więc pozostałe postacie, żołnierze, których spotykamy, są jedynie dziełem fikcji, wyobraźni projektantów tej wirtualnej rzeczywistości. Protagonista czwórki nie był w wojsku nikim ważnym, by umieszczać go w symulacji. Jakiego typu atomówki były używane podczas Wielkiej Wojny, ponieważ w przeważającej części widzimy rakiety, a w Megatonie widzimy ładunek lotniczy? Jest to przeoczenie, czy może dwie strony konfliktu używały innego typu oręża? Wiesz, uniwersum Fallouta to nie jest świat rzeczywisty, jest to karykatura, pastisz, wiele rzeczy jest po prostu groteskowa, przerysowana. Nie analizuj go naszymi realnymi kategoriami. Wielka Wojna była konfliktem totalnym, napierdalali się tam wszystkim, co mieli pod ręką. Jednocześnie zrzucali na siebie bomby z samolotów, walili z pocisków międzykontynentalnych, okrętów podwodnych, grubasów i co tam matka mgły oraz ojciec atomu dali do dyspozycji. A co do Megatony, w jej centrum znajduje się fikcyjna amerykańska bomba C dwadzieścia trzy. Jako że miasto zostało zbudowane z wraków samolotów, musiała po prostu wypaść w momencie, gdy impuls elektromagnetyczny sprowadził na ziemię transportujący ją bombowiec. Jak poważne byłyby straty po śmierci ostatniego z rodu Maxonów? pięć złotych.
Ile?
Czym jest mleko dobroci, o którym mówi silny? Mleko to po prostu mleko. Krowie, ludzkie, zależy kto jakie pije. A ten debil Rex Goodman próbował ucywilizować supermutanty, recytując im Szekspira. Macbeth, akt pierwszy, scena piąta, Lady Macbeth. Glamisu tanem jesteś i kawdoru. I będziesz, czym ci, że będziesz wróżono. Boję się tylko, czy twoja natura, zaprawana mlekiem dobroci, obierze najkrótszą drogę ku temu. Znam ciebie, rad byś być wielkim, niewolnyś od dumy. Ale uczciwie chciałbyś cel posiąść, wyniosłość chciałbyś zgodzić ze świętością. No i trafił na kolejnego imbecyla, który słysząc te słowa potraktował je dosłownie, myśląc, że to mleko czyni ludzi silnymi, nie siła charakteru. Lady Macbeth, a zarazem Szekspirowi chodziło raczej o to, że tytułowy bohater jest dobrym człowiekiem i nie jest zdolny do okrucieństwa, nie ucieka się do brudnych zagrań i wszystkie swe tytuły osiągał w sposób uczciwy. Mleko dobroci to taka metafora, zresztą co ja się produkuję? Mieliście na polskim. Przypomniał mi się tylko taki jeden mem. Czy w uniwersum Fallouta możemy natknąć się na przedstawicieli Indian? Przecież to rodowici mieszkańcy Ameryki. I nie chce mi się wierzyć, że żaden Indianin nie przeżył Wielkiej Wojny. Od pół roku czekam na odpowiedź. Nie ma. No co mam ci powiedzieć, nie ma. Czy istnieje szansa, by legat Lanius mógł zabić Cezara? Przecież nie chciał, żebyśmy pomogli mu z guzem. Ponieważ Lanius był legionistą z krwi i kości, a Cezar nie do końca traktował wymyślone przez siebie zasady poważnie. Wspomniałem o tym w poprzednim odcinku przy okazji odpowiedzi na pytanie o zachowanie przywódcy. Cezar naginał zasady tak, aby mu wszystko pasowało. Ratował swe życie przy użyciu technologii, której sam zakazał, a Laniusowi się to po prostu nie podobało. Lanius wyznawał kult siły, a Cezar był słaby i stary. Dzięki jego śmierci staje na czele Legionu, a sam by go nie zabił, więc nasza postać w takim wypadku przyspiesza to, na co musiałby jeszcze poczekać. Więc nie ma co się dziwić, że się nie przejął. Od tego momentu to on pociągał za sznurki. Co sądzisz o niepełnometrażowym filmie Fallout Red Star? Podoba ci się, jak wykorzystano nawiązanie do Fallout New Vegas oraz sam klimat filmu? Podobał mi się, może jakoś fabularnie mnie nie zachwycił, ale oglądało się przyjemnie. Jako wielki plus zaliczyć muszę klimat, no i kostiumy, które wyglądają naprawdę realistycznie. Ogólnie wiadomo, że fanowskie filmy odstają od dużych produkcji, ze względu na budżet oraz umiejętności aktorów. No ale każda tego typu inicjatywa zasługuje na pochwały. Ktoś przecież poświęcił swój wolny czas, środki i ruszył dupę, by zrobić coś kreatywnego, co sprawi radochę nie tylko mu, ale i innym fanom. Podobnie oceniam każdą dodatkową aktywność skupioną wokół jakiegoś dzieła popkultury. Wolę, jak robisz szybką piątkę na wyjebce, a nie kurwa Netflix na święta dostałeś i napierdalasz z szybkiej piątki serial z Netflixa. Co? Czy w uniwersum Fallouta są superbohaterowie? Ja przypominam sobie tylko Grognaka, czy jakoś tak, ale on jest wzorowany na Conanie, który raczej superbohaterem nie jest. Dobrze, że zaznaczyłeś, że był wzorowany. To już jest pięćdziesiąt procent mojej odpowiedzi. Superbohaterowie, postacie z kart komiksów, jak zwał, tak zwał. Świat Fallouta posiada swoich. Poza Grognakiem słyszymy o Srebrnym Fantomie, Pani Tajemnic, Inspektorze oraz Człowieku Mancie. Jest też mechanik oraz entomologia. Tę parę mogliśmy jednak spotkać osobiście. Mechanika dwa razy, lecz wcielały się w niego dwie różne osoby.
Nie wszyscy mieli supermoce, niektórzy korzystali z dobrodziejstw techniki, ale chyba można im nadać miano herosów. Mam frustrujące mnie pytanie, czy dzieci także wrzucano do kadzi z wirusem F F V, na przykład jak Lili coś wspomina o jej wnukach. Dzieci wrzucano od razu do miksera, a tak na poważnie to nigdzie nie było mowy o dzieciach. Nie wiadomo, jak ich organizmy reagują na wirus wymuszonej ewolucji. Wszystkie wynaturzenia, jakie spotykamy, powstały z osób dorosłych, także no nie będę się tutaj nad tym zastanawiać. A jeśli chodzi o te wnuki, o których mówi Lili, to po prostu są jej wspomnienia, gdy jako babcia w krypcie opiekowała się wnukami. To chyba jedyna rzecz, jaką pamięta z poprzedniego życia. W jakim stanie U S A chciałbyś zobaczyć nową odsłonę Fallouta? Ja bardzo chciałbym zobaczyć Louisianę, takie Far Harbor na sterydach, albo odwiedzić stan Baja w Meksyku. Sweet Home Alabama. Czy każdy robot w serii Fallout może stać się świadomy? Dosłownie każdy, jak na przykład Protectron, Securitron. Tak, tyle że niektórym to po prostu przychodzi łatwiej, a innym trudniej, a to ze względu na ograniczniki, moc obliczeniową i jeszcze kilka innych słów, których nie pamiętam. Czy da się zaprogramować robota tak, żeby był świadomy? Tak, da się. Można też zostawić w jego oprogramowaniu lukę, dzięki czemu szybciej osiągnie samoświadomość. Najłatwiej wychodziło to ze złotymi rączkami, ponieważ posiadały zaawansowany interfejs neuronowy. Przykładem są Curie oraz Cerber. Szturmotrony też łatwo wykształcały własną osobowość. Jak dużo robotów jest w uniwersum Fallout? Wszystkie. A co jeśli zabije się dwóch morderców? Czy syntki mają narządy płciowe, bo wiem, że nie mogą się rozmnażać? P S, sorry za błędy. Spoko, wybaczamy. Nie no. Było za śmiesznie, co? To cię interesuje, tak? Mają dupę i cycki, wiesz? Myślę, że to idealny moment, by zakończyć ten odcinek. Dzięki, stary. Jak zawsze czekam na kolejne pytania w komentarzach pod tym filmem. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego razu. Cześć!